dwudziestego czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Przebudowa dworca kolejowego w Bytomiu. Widać już zarysy nowych peronów. Trwa też remont hali peronowej. W znacznym stopniu jest rozebrana. Tam jest kierunek do Katowic i Chorzowa. A tak to wygląda z drugiej strony, w kierunku Tarnowskich Gór, od ulicy Łagiewnickiej patrząc. Tu budynek Głównej Poczty w Bytomiu. No i budynek hala dworcowa. Pozostałości pierwotnych przęseł mostu nad wylotem Zabrzańskiej na Kolejową. Tu, gdzie stoję, kiedyś jeździła wąskotorówka w kierunku Siemianowic Śląskich i Rozbarku. Z tej strony hali peronowej była suwnica służąca do czyszczenia szyb stanowiących poszycie dachu tej hali peronowej. Tak było przed wojną. Przez te rusztowania nie widzę, czy ta suwnica została.